Dzień dobry, dzień dobry. Witam w nowym dniu. No ja właśnie teraz idę po arbuza. Właściwie kupię dwa arbuzy. Bardzo fajne ma arbuzy, tanie. Niecałego dolara. 3,5 tysiąca rieli. Także sobie zjemy. Jest wczesna godzina. O, jaki fajny domek. Przedpołudnie u nas. Ciepło, gorąco jest dzisiaj bardzo. No. Zobaczymy, co tam będzie. Wczoraj miałem fajną, zabawną sytuację. Po raz pierwszy wyszłem śmieci wywalić. No i nie wiedziałem, gdzie jest śmietnik. No ale tam znalazłem, zważyłem. Idę z powrotem, a koło mnie mieszkają taka rodzinka khmerska. No i mnie zawołali, żebym usiadł na piwko. A to mówię, nie wypada powiedzieć, że nie. Przysiadłem się, halo, z grzeczności. Posiedziałem chwilę. Magda zaczęła się martwić, że mnie nie ma. Poszedł, wywalił śmieci i wsiąknął. No to wyszła mnie szukać. <laughs> Patrzę, a ja sobie siedzę i piwko piję. No, posiedziałem tam, 3 piwka wypiłem. No, rodzina ma trójkę dzieci. W ciężkich warunkach mieszkają te dzieciaczki. I tak się zastanawiam, czy nie zrobić małej zrzutki, małego life'a dla nich. Tak zebrać chociaż $100 i im dać. Może się uda. No na razie tyle. No, kupiłem dwa arbuzy, gąbkę. A nie wiem, co ta Magda robi z tymi gąbkami. Jeje czy co? Co idę do sklepu, kup mi gąbkę, kup mi gąbkę. Chyba 3 gąbki jej kupiłem. Jedną gąbkę na dzień używa, a nie wiem. A tu można kupić ryż, halo, u pani.
To jest spoko. Ale o tej godzinie słonko zaczyna grzać. Tutaj są pralnie. Wypiorą ciuszki. Wyprasują to jakieś te składy. Jakieś budowlane. Knajpa. No tutaj obok byłem właśnie. W tej rodzince. Oni tu tak mieszkają właśnie. Hello, how are you? Good? <laughs> Yes, okay, no problem.
And you, okay? You sleep well last night?
Yes. Sorry?
You sleep well last night?
Yeah, yes, no problem. <laughs> No.
Okay, good. Happy, happy.
You have children?
Yeah, my children go to visit my uncle.
Ah, <laughs> okay, thank you.
Yeah, welcome. Thank you.
Bye.
<laughs>
A ja wezmę ten, dam jednego arbuza dla tych dzieciaczków. You have for children.
Wow, thank you so much. Yeah, wow, thank you so much.
<laughs> Thank you.
Okay, thank you.
No, dałem się cieszą. Wczoraj tam chciałem też, Magda mnie wysłała, żebym kupił dwa piwka. Mówi, idź kup dwa piwka wieczorem. Ale tam poszedłem do nich. Dałem tam dzieciakowi gwizdki, takie miałem gwizdek do dmuchania. To taki, wiecie, gwizdek. Zaniosłem tam temu dzieciakowi, to mieliśmy jakieś no takie sosy tam, te keczupowe, pełno nam tego zostało, to im zaniosłem. To też mówi, to masz piwko, weź wypij piwko. No to wziąłem, też usiadłem, wypiłem te piwko. No i mówię, znaczy właściwie się odwracam, bo mamy ten sklep z drugiej strony. Patrzę, sklep mi zamknęli, nie? Już nie kupię piwa. I się go pytam, Czy ma piwko, żeby mi odsprzedać, nie? A on mówi, że nie. Przepraszam, on mówi, że nie, ale mi daje piwo, nie? Więc ja mu chcę zapłacić za te dwa piwa, on mówi, że nie chce pieniędzy, nie? No to dałem tam temu dzieciakowi te pieniążki i tyle <laughs> za te piwo. Także w porządku, są bardzo mili, sympatyczni. Dobrze, to ja już wchodzę do domu, to wszystko na dziś, na razie. O, widzicie, a Magda tutaj szoruje kuchnię, a ja nie nadążam jej kupywać gąbki. To już którą ci dziś kupiłem tą gąbkę? Czwartą? Cztery?
Jakoś tak.
No, już cztery gąbki, a mieszkamy tu ile? 2 dni?
Od piątku, a dzisiaj mamy niedzielę.
No. I co, brudne, co?
A daj spokój, tak oni jak niby muszą posprzątać to wszystko, ja nie wiem, gdzie oni to muszą, jak oni to sprzątają. Jedyne co, to umyli okna, bo powiedziałam, że chcę mieć posprzątane mieszkanie, umyte okna. To do okien się przyłożyli, bo było widać, że są umyte. Następnym mieszkanie będę wynajmowała, zrobię test białej rękawiczki normalnie.
O, dokładnie.
Mam po prostu... Nie mogę się dobrze rozpakować, bo mam wszystko uwalone.
No. Wszystko trzeba wymyć, żeby można było rzeczy schować.
W ogóle rzeczy pakować.
No. No, już tam jakoś tak ułożyliśmy sobie. O, proszę zobaczyć, jaka to jest fajna budowla. Uuu. A tu są pokoje do wynajęcia. A to chyba już ktoś kiedyś pokazywał. Ale nie pamiętam kto. Ale to nic nie szkodzi. Ja nie pokazywałem. Tu mamy kwiatek.
Das ist nicht Shiva, nee, das ist, also wie bist du schwerer, ist das
Siwa chyba. A i tu jest basenik.
Ja, es gibt auch, also es gibt auch so eine,
Mały, ale jest.
Die gerne an.
No i to tyle. Idziemy. Coś tu pływa? Czy nic nie pływa? No coś słabo. A są jakieś rybki. Malutkie. No, pokoiki takie a la bungalow. No, architektura ciekawa. Słomiany dach. I jesteśmy na ulicy. Ja idę do miasta, jestem coraz bliżej. Wszędzie jakieś puby, nie puby. Kawałek. O, tu też fajny budynek. Spa. A to tak idę pieszko i nagrywam co nieco. A tutaj jestem na jakiejś pagodzie. Groby.
Klimat niezły. Tu jakieś jakby sarkofagi to wygląda. Takie grobowe. Dobra, uciekamy stąd. No i właściwie to doszedłem do miasta. Już dużo nie zostało. Idziemy sobie tutaj tą uliczką. Zobaczymy, co tu będzie ciekawego. Oby coś było, żebym nie szedł na darmo. No to ja teraz wracam do domu. Po drodze kupiłem takie oto wielkie kubasy, soki z trzciny cukrowej. No i jeden taki napój kosztuje 2,5 tysiąca, czyli 7,5 tysiąca rieli. Ja jej dałem dychę i miałem wrażenie, że nie chciała mi jej oddać, wydać mi reszty. A nie lubię, jak ktoś chce mnie wyciulać. Więc musiałem się troszkę upomnieć. O, burgery są za 4,20. Fish chips. Proszę, za 3,25. Chicken. O, trzeba tu sobie przyjść. Baranina 7,50 z baranka. Kaczka 4,50. Ryba.
Salamon, łosoś. No spoko. I to jest taki koło nas dosyć fajny sklep nawet.
នាងខ្លាំងល្អដូចមានគ្រួសារកក់ក្ដៅមួយទៀតអញ្ចឹង។
Kurczakiem. Espresso, latte, americano i tak dalej. Apteka. Ludzie, ludzie, ja chyba zwariowałem normalnie. Drugi raz jestem pod sklepem. Ten tryb sportowy to mnie wykończy. Jakiegoś bakcyla złapałem i znowu wylazłem. I teraz idę jeszcze dalej na drugą stronę za rzekę. Także co ja się nachodzę, to moje. I dobrze. Czuję, jakby mi brzuszek już pomału schodził. Kondycja coraz lepsza. Jak tak dalej będzie, to mi Kambodży zabraknie. Będę musiał pieszo iść do Wietnamu. Albo do Tajlandii. <laughs> A to są jeszcze burgery fajne. Bar z burgerami. Gdzie? Po 11, po 10, po 9, po 6. Ale konkretne się wydają być. Idziemy na drugą stronę. Tutaj trzeba przejść. Zapnij, bo mi... Uwaga, uwaga, bo idę. O, jak ładnie oświetlone. Proszę. A, thank you, thank you. <laughs> Maybe, maybe tomorrow.
I wchodzimy na most Przyjaźni. I jesteśmy na drugiej stronie. No ja już właśnie dotarłem do domu i widzę, że już Magdalena prawie już zrobiła porządek. Jesteśmy już na końcówce. Nie, Magdaleno?
Prawie.
Prawie. No, ale już bliżej końca niż początku. Także ja się nachodziłem dzisiaj po tym mieście. Aż mnie kopyta wchodzą w 4 litery. Patrz, jaki mamy ładny Angkor. Obrazek. No i to na tyle dzisiaj. Dziękuję bardzo za oglądanie, za subskrypcję, za lajki. Oglądajcie mnie, bądźcie ze mną. Do usłyszenia. A może i do jutra już. A nie. Jeszcze dzisiaj spróbuję odpalić live'a. Będzie mniej więcej o godzinie, której, Magdaleno, tak? Mniej więcej?
Polskiego czasu 17 to jest 23.
Mhm. Tak około.
16, 17.
No.
Bo nie wiem jak ten.
Powiedzmy o 16 postaram się. No to na razie. Pa.